Witam was ponownie w Five Nights at Freddy's. Trzecia noc i trzecia część
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
gry, oczywiście.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit. It may take a few moments. Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Co? Nie, ty chłopie idziesz tu.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Ruszył się?
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
No wiecie co?
Every location is built with one extra room and is not included in the digital map layouts programs, animatronics, or security.
Idź tam, ja sobie przyjdę tu, kamera, system, reboot. I w tym odcinku już nie będzie tego dźwięku popsutego.
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Jak możecie już nie słyszeć?
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Chyba? No wiesz co, przyjdź tam. Właśnie, ty tam się tam cofaj. Wentylacja? Wow. Już się dzieje w trzeciej nocy. O, Springtrap. Oczywiście, kamera pada. Czekajcie, czekaj. Kurde, nie mogę już wyjść. Nie, bo chciałem zamknąć wentylację, żeby tak szybko mi nie przeskoczył. Chodź mi tu. Ty mi tutaj nie będziesz latał, jak będziesz chciał. Zamknij mnie to. Właśnie, siedź tu. Dobra, siedzisz sobie tu, tak? Tak ze mną będziesz pogrywał? Mhm.
Blisko było. Dziadygo jedna. Wentylacja? A co tam wentylacji niby? Już. Naprawiłem. I co teraz? Przecież przyłączyłem kamerę, to czemu jeszcze tam była? Chica. Proszę nie wyskocz mi, jest w trzeciej nocy już. On tam siedzi, dobrze, dobrze. Siedź tam, siedź tam. O kurde, chyba często patrzyłem na Freddy'ego. Przejdź sobie. No, siedzi sobie tu, to dobrze. Freddy mi nie wyskoczył na szczęście. Weź go tam zaprowadź. Nie wiem, gdzie on się znajduje, więc to też to tak... Nie wiem, czy był to sens, żeby go tam wołać. Bo chciałem mieć... On gdzie? O! Załapał się na moją pułapkę. Gnój. No i co tam teraz ty opowiadasz, co? Zbyniu. No, co teraz? A nie przejdziesz wentylacją. Tyle ci powiem. No, tyle ci powiem. O kurde, poszedł sobie. I on zapewne znajduje się teraz tu. Choć nie mam pewności, gdyż ponieważ nie wiem kompletnie, gdzie on tam się znajduje. Czy tam w jakimś rogu, czy on gdzieś tam sobie stoi? Nie mam pojęcia, gdzie on teraz się znajduje, ale jest szósta. I przeszliśmy pierwszą noc z dwóch z tego odcinka, co mieliśmy przejść. Więc bardzo fajnie. I kolejna minigierka. Kim gramy?
Co? Ej, jak coś, to możecie pisać w komentarzach, o co chodzi w tych minigierkach, bo ja nie zrozumiałem na przykład tej. I wiem, że tam też są dwa zakończenia z tych minigierek. Co?
Hello, hello, hello.
Ej, czemu on tutaj jest?
There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Chłopie, ty idziesz tu.
Don't. After learning of an unfortunate incident at a sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suits temporarily unfit for employees.
Ej, czemu on był już tak daleko? Co jest grane?
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Ej, gdzie on jest?
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
Ej, gdzie on jest teraz?
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
O, dobra, jest tu.
That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Ha, i co? Zatkało kakałko. A ja zatkałem wentylację. I co? I co? I co teraz? No co teraz? No co? Wypadł. O, on teraz tam gdzieś siedzi. Kurde, a ja muszę kamerę naprawić. Oraz wentylację. Co on mi się tam zesrał, że on tam popsuł wentylację? Kurde. No, normalnie jego kibel. To miała być horrorowa atrakcja, a nie sranie po kątach. Znaczy po wentylacji w tym przypadku, ale dobra. No co teraz, co teraz? No? No? Ej, o co chodzi teraz? Kurwa! Ej, gdzie on jest? Zamykaj mi tą wentylację.
Ej, czy ja coś zwaliłem teraz? Mogłem? Springtrap teraz ma idealną okazję, żeby do mnie podbiec. Ej, a gdzie jest chłop? W wentylacji? Gdzie? Nie. Co jest? Co jest? Ej, co jest? No super. Jeżeli o to chodzi, to jak ktoś nie dowiedział, to tam mi wyskoczył Balloon Boy. Znaczy ten Springtrap. Nie wiem. Ej, tutaj chyba była aktualizacja i tam zmieniło game over? Chociaż po co byłoby to? Nie wiem. Ogółem ta część gry jeszcze się nie doczekała remake'u, więc szkoda. Ale już w czwórce wyszedł remake. Więc no. Jacia ta mordeczka, co? Jakiś tydziok, wystaje tylko jemu łapka. Jak ktoś nie wie, to tutaj po lewej. O, siema! Ej, on chyba teraz... On tutaj ma chyba dwie pozycje. Bo ogółem tam, z tego co pamiętam, to też wystawała niemu ręka tylko. A jak widzieliście, on wystawał tam cały jego ryj spetny. I to był dopiero jumpscare. Więc teraz gdzie on siedzi? Wentylacja.
Co on teraz tutaj siedzi? On tam siedział. On tutaj na drugiej kamerze siedział. No, zepsuł się audio, więc musimy naprawić szybko, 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 szybko. Repu, repu, repu. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli, żebym nagrywał Dubudu, czy tam Among Us. O nie! Nie! Co? I nagle z dupy mi wyskoczył Springtrap. Ej, no nie, 3 game overy. Nie wierzę. W ogóle z dupy tam się wzięła marionetka. Ja tylko sobie szukałem Springtrapa, a tam kurde marionetka. Siema, co tam? Wyskoczę ci przed ryjem. Chciał wentylację, ale patrzy. Kurde, zamknął wentylację. No. Tutaj. O nie, popsuła mi się kamera. No już była trzecia AM, jeżeli o to chodzi. A cofnij się mi tu, kolego. Okej. Nie wierzę! Ja, zamknięta wentylacja. Ja pierdzielę. Ale akurat idealnie była marionetka, Freddy. No przecież kliknąłem! No idź mnie tu. No jest audio się zepsuło, super! No i nagle stupył on mi tutaj. Ej, co to było w ogóle? Ej, co on mi wyskoczył? On był dopiero tam za ścianą. Ej, może... Ty gdzie on? Możecie wytłumaczyć mi to? On był dopiero tu. Nagle mi wyszedł do biura.
Jak? To powinno być oszustwo. On ma cheaty. On ma 0 repa. Właściwie czemu 0 rep odszedł? Jakby... Jak nie ogarniacie, kto to. A idź mi tu. Jak nie ogarniacie, kto to jest ten 0 rep, to jest taki typ, co tam się zajmował cheatami do Granny. I tam wychodziło sporo tych wersji, sporo rzeczy w ogóle do niej zrobił. Tam NPC-ty w ogóle stworzył. Bardzo fajna modyfikacja. To zrobiłem. No nie wierzę! Zamknij. Wentylację mi napraw. No nie! Idź mi tu. O ile dosięgło go. Gdzie on? Idź mi tu. I to jest dopiero czwarta noc i nie mam problem już. No nie. Gdzie on jest teraz? Idź mi tu. Mam nadzieję, że uda mi się tą noc przejść w tym odcinku jeszcze, nie? W ogóle kiedyś tam grałem w FNAFa trójkę. W demówkę sporo razy grałem. Bardzo dużo razy grałem w demówkę. I tam ciągle przechodziłem, że tam myślałem, że coś robię nie tak, że nie mogę dalej przejść. Nie, że tam tylko 3 noce i co ja mam robić tu właściwie? No nie! Nie!
<laughs> Mnie to! Jak będzie czwarta AM, to wznowię nagranie. Okej? Dobra, wiecie co, ja próbowałem, starałem się, lecz mi się nie udało. No. Tak więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. No i co? No i do jutra, bo postanowiłem, że tam dwa filmy dziennie będę wrzucał i powinno mi się wyrobić jakoś tam. Więc no, więc trzymaj się i no, do zobaczenia. Cześć.